Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wyglądałoby wasze życie, gdybyście podjęli inne decyzje? Jakimi bylibyście ludźmi, gdybyście wyruszyli w podróż inną nogawką spodni czasu? Jan Dolski nie tylko przekonał się, jak mogła ułożyć się jego dola Dolskiego, ale też stanął twarzą w prawie taką samą twarz z innymi wersjami siebie. Oto mnogie permutacje protagonisty gry The Alters, która miała premierę w czerwcu, ale mnie dopiero teraz udało się ją nadrobić i absolutnie nie żałuję, że to zrobiłem.
A ja bym żałował.
Uff, o tak! Co do kur... Żałowałbym, że dopiero teraz nadrobiłem. Kim jesteś? Jestem tobą, który zagrał w The Alters zaraz po premierze. I odrosły mi od tego włosy? Też się zastanawiałem, o co z tym chodzi. Dobra, bo wiesz, recenzja. Ta, jasne, działaj. A więc... Nie zaczyna się zdanie od a więc. Czy ty jesteś po polonistyce? Odpływam na suchego przestwór oceanu. I popłynął.
Is this the end of the road? Let's get one thing straight. I did what you created me for. Now stay away from me. We need to learn more about these peculiarities. It wasn't just in my head. Far from home, far from anyone I know. A journey whose route is unknown.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik. Ja też. Znany także jako quaz, a to jest recenzja The Alters w wersji na PC z systemem Windows. Gra wyszła też na PlayStation 5 oraz Xbox Series X/S. Materiał zawiera segment sponsorowany przez firmę Nvidia, oferującą usługę grania w chmurze GeForce Now, w której ogrywałem recenzowaną grę. GeForce Now możecie wypróbować, klikając link w opisie, ale o tym więcej później. Dola Jana Dolskiego była zawsze trochę niedolą. Trudne dzieciństwo w rodzinie z problemem alkoholowym, chaos w życiu zawodowym i rozpad małżeństwa. Nie wszystko w jego historii potoczyło się źle, ale wiele rzeczy mogło potoczyć się lepiej. Ostatecznie Jan Dolski zdecydował się rzucić wszystko w cholerę i wyjechać w Bieszczady, <clears throat> to znaczy polecieć w kosmos.
Szanuję.
A ty kim jesteś?
Tobą, który rzucił wszystko w cholerę i wyjechał w Bieszczady.
I co tam robisz?
Jestem dziadem borowym.
Czyli że Leszym?
Tak, znajomi czasem mówią mi Leszek.
Kto napisał te dialogi? Ja. Przeszedłem grę wcześniej i pierwszy napisałem tę recenzję. Aha. Na tym problemy Jana Dolskiego nie skończyły się. Ekspedycja w poszukiwaniu drogocennej, modyfikującej upływ czasu substancji zwanej rapidium rozbiła się na docelowej planecie, a nasz protagonista okazał się jedynym ocalałym. Na domiar złego zbliża się wschód palącego słońca, które spopiela wszystko na powierzchni, więc Jan musi uciekać przed śmiercionośnym porankiem przy pomocy mobilnej bazy osadzonej wewnątrz koła. Bazy, którą nie sposób obsłużyć w pojedynkę, więc wkrótce Jan Dolski wykorzystuje kwantowy komputer, stanowisko klonujące i rapidium, aby wyprodukować własne klony, Które w swych symulowanych żywotach podjęły inne decyzje życiowe. I tak oto stopniowo mobilna baza zapełnia się Janem, który został technikiem, Janem doktorem, Janem botanikiem czy Janem naukowcem. Każdy z nich z innymi umiejętnościami, ale i doświadczeniami, traumami oraz problemami. A nasz Jan Dolski Prime będzie musiał sobie z tym wszystkim jakoś poradzić, zarządzając ekipą siebie.
Ijo, ijo, co tu się wyrabia, obywatelu?
Co? Ale
Jak będziesz tyle gadał o fabule, to zaczniesz spoilerować, a to jest nielegalne. Ty coś za jeden. Pamiętasz, jak na wakacjach u rodziny na północy zjeżdżałeś rowerem z górki i w ostatniej chwili zabrałeś stopę z pedału, który urwał się zaczepiając o drzewo? No. No to ja nie zabrałem. Byłem poszukiwaczem przygód jak ty, ale potem dostałem drzewem w kolano i zostałem strażnikiem. Mamy 2025 rok. Won mi z tymi memami dla dziadów.
Dziadów?
Ktoś mnie wołał?
A zatem to było zawiązanie fabuły The Alters, ale jak się w to właściwie gra?
Ale najpierw mała przerwa. A ty skąd się urwałeś? Z reklamy banku? Ja jestem przedsiębiorczym tobą, który wziął ten deal reklamowy z Nvidią, na który niby nie miałeś czasu. Co takiego? Ktoś musi zarobić na chleb dla tych wszystkich nas w tym domu, nie? A zatem segment sponsorowany.
Cała rozgrywka, którą oglądacie w tym materiale, została nagrana z usługi GeForce Now.
Tak, absolutnie wszystko.
Ogrywając The Alters nie miałem tej gry zainstalowanej na żadnym urządzeniu lokalnie. Grałem w apce na kompie, na tablecie oraz Steam Decku. GeForce Now to usługa pozwalająca grać w gry uruchomione na serwerach Nvidia. Urządzenie, na którym gramy, służy jedynie do wyświetlania obrazu, odtwarzania dźwięku i wysyłania naszych naciśnięć przycisków. Nie trzeba mieć komputera z mocną grafiką, wystarczy jedynie solidne łącze, aby grać w wysokiej jakości w tytuły posiadane na Steamie, Gogu, Uplayu czy nawet w Game Passie. A można grać również na Macach, smartfonach, w przeglądarce czy goglach wirtualnej rzeczywistości.
Choćby MetaQuest 3, a ostatnio dodano nawet obsługę kierownic.
I możecie sprawdzić za darmo, jak to działa na waszym łączu, bo godzinne sesje są dostępne dla każdego bez płacenia abonamentu. A do tego gracie w gry, które posiadacie na Steamie czy innej platformie, więc nawet jeśli przestaniecie płacić abonament GeForce Now, to gry dalej należą do was. Ja w ogniu przeprowadzki grałem w The Alters tylko przez GeForce Now z abonamentem Ultimate i
prawdę mówiąc, zapominałem, że gram w ten sposób.
Po ostatniej aktualizacji Blackwell, po której gra się w chmurze na sprzęcie porównywalnym do kart GeForce RTX 5080, grało mi się jak na moim komputerze. Abstrahując od tego, że to segment sponsorowany, GeForce Now to jedyne granie w chmurze, w którym opóźnienia nie są dla mnie odczuwalne. I co za tym idzie, jedyna z tych usług, która jest dla mnie akceptowalna. A to się jeszcze poprawiło, od kiedy Nvidia uruchomiła serwery w Warszawie, które na początku tego miesiąca przeszły jako jedne z pierwszych na świecie modernizację do architektury Blackwell. Po aktualizacji Blackwell można strumieniować rozgrywkę nawet w 5K i w 120 klatkach na sekundę dzięki DLSS 4 z Multiframe Generation Nvidia Reflex zmniejsza opóźnienia poniżej 30 milisekund dla większości użytkowników, a do tego tryb jakości kinowej oferuje próbkowanie kolorów 444 i obsługę HDR. No i nowa usługa Install to Play oferuje dedykowane miejsce na serwerach Nvidia, aby instalować gry ze Steama, które nie są natywnie wspierane przez GeForce Now. Tym samym biblioteka obsługiwanych gier zawierająca 2300 tytułów gotowych do grania powiększyła się o kolejne 2200 produkcji instalowanych na serwerach Nvidia. Razem 4,5 tysiąca gier. I w czasach wszystkiego drożejącego GeForce Now Ultimate kosztuje, ile kosztowało pomimo rozszerzenia możliwości usług. 109 zł za miesiąc lub 539 za 6 miesięcy. To ponad 7 lat grania w cenie komputera z RTX 5080.
Chcecie zobaczyć, jak to działa? Kliknijcie link w opisie i udanej zabawy. Dobra, to oddaję głos temu mniej przedsiębiorczemu. Poszedł sobie? No dobra, to wracamy do tematu.
A zatem jak się w to gra? Cóż, rdzeniem rozgrywki jest specjalność studia 11bit Studios, czyli zarządzanie zasobami. Jest tu niby nieco eksploracji, ale nawet w niej zawarte jest to zarządzanie. Rozgrywka podzielona jest na kilka aktów i w każdym z nich nasza mobilna baza, zaszyta w kole od roweru King Konga, zatrzymuje się, bo jej ucieczka przed słońcem zostaje przerwana przez jakiś problem do rozwiązania. Możemy opuścić kołodom i zwiedzić w skafandrze okolice, zbierając metale czy inne substancje organiczne oraz podłączyć do bazy wieżami transportowymi urządzenia wydobywcze, które ustawiamy na złożach głębinowych wykrywanych przy pomocy rozstawianych sond. Po drodze pokonujemy różne rumowiska, klify, co ma swój koszt w różnych zasobach, a nieco później mamy też zręcznościowy aspekt walki, powiedzmy. To znaczy The Alters podchodzi do tematu fantastyki bardziej jak Interstellar niż jak Obcy, więc nie mamy tu żadnych ufoków ani nawet lokalnej fauny, a jedynie pewne zjawiska, które możemy neutralizować. Ta walka, i zaznaczam, że wsadzam słowo walka w cudzysłów, jest dość nieciekawa, ale nie stanowi też ważnego elementu rozgrywki.
To taki Alan Wake bez rewolweru, samo świecenie latarką. A ty to kto? Latarnik. Świecę latarnią. I co mnie wprowadziło na tę drogę życia? Introspekcja.
Jak wspomniałem, w tej eksploracji też zaszyte jest zarządzanie zasobami, głównie czasem, ale i zużywalnymi wiertłami laserowymi do roztapiania skał, czy baterią kombinezonów wykorzystywaną do wspinaczki oraz walki. Urządzenia wydobywcze zazwyczaj nie działają same z siebie, więc trzeba je samemu obsłużyć, zużywając drogocenny czas, albo przydzielić do nich nasze klony, które oczywiście też mają tylko dwie ręce. Na ogół.
Drzewem Dostać to też nic przyjemnego, obywatelu.
I mogą wykonywać jedną rzecz jednocześnie. Mamy tu więc zarządzanie czasem swoim i naszych alterów, ale też i rozbudowujemy bazę, dodając do niej kolejne pomieszczenia i próbując je sensownie rozłożyć w przestrzeni. Produkujemy pożywienie w szklarniach, bo mnogi bohater pojedynczy musi swoje zjeść, aby nie umrzeć z głodu, a to, czy ugotujemy porządne posiłki, czy zrobimy z materii organicznej pożywną papkę, będzie miało wpływ na nastroje wśród bohaterów i tak dalej. Do tego poszczególni Janowie mają takie czy inne umiejętności, na przykład górnik przydzielony do prac górniczych uzyska więcej urobku, a lekarz z upodobaniami kulinarnymi osiągnie lepsze wyniki zarówno w ambulatorium, jak i w kuchni. Wspomniałem o nastrojach, bo tak, dbamy też o nastroje załogi. Jeśli przeholujemy, mogą się nawet zbuntować albo gorzej pracować. I tu rozwiązujemy ich różne problemy, dbamy o wyżywienie i wypoczynek, oglądamy z nimi nawet filmy wieczorami, które to filmy są całkiem zabawnymi produkcjami aktorskimi. Absurdalne, ile krótkometrażowych fabułek powstało na potrzeby tych nieinteraktywnych scen w The Alters. Wszystkie te systemy mieszają się ze sobą. Na przykład wydobycie pewnych surowców może doprowadzić do napromieniowania przydzielonego do tej pracy górnika. Po takiej zmianie w radioaktywnej kopalni może gorzej się czuć, wymagać hospitalizacji, przerwać pracę, ale i popsuje mu się humor. W sytuacji podbramkowej możemy naszych alterów zmuszać też do pracy na nadgodziny, ale tu koszty, jeśli chodzi o morale, są olbrzymie.
Chcą żreć, niech zasuwają!
Do tego dochodzą oczywiście zadania związane z naszą misją, poboczne wątki poszczególnych wersji Jana, które też wymagają od nas tego, abyśmy coś wyprodukowali albo poświęcili jakieś zasoby w inny sposób. Pewne zjawiska pogodowe stanowią zagrożenie dla bazy i wymagają od nas inwestowania w zasoby zapewniające ochronę, a na kark bez przerwy dyszy nam powoli zbliżający się wschód słońca. Naprawiamy naszą bazę, rozbudowujemy ją, dodając kolejne moduły, rozdzielamy zadania między alterów, a wieczorami mamy chwilę, aby posocjalizować się ze swymi klonobraćmi, utworzyć nowe, ważne wspomnienia, pograć w piwnego ponga albo obejrzeć film. Rytm rozgrywki ma cykliczną formułę opartą o upływające dni i stan gry zapisuje się jedynie rano. I czasem pojawia się syndrom jeszcze jednego dnia, kiedy to nie można się oderwać od grania, bo rozpoczyna się następny cykl, a my chcielibyśmy załatwić jeszcze jedną sprawę i spędzamy w grze jeszcze jeden wirtualny dzień. I na tym zbudowana jest cała rozgrywka. Balansowaniu rozbudowy bazy, produkcji potrzebnych do wykonania misji przedmiotów, eksploracji oraz dbaniu o podstawowe i wyższe potrzeby naszych alterów.
A ja zadbam o sponsora i przypomnę, że nadal oglądacie rozgrywkę nagraną z GeForce Now. Nieźle, co nie? Jak tę rozgrywkę ocenić? Cóż, jest to całkiem dobrze przygotowane, ale momentami staje się nużące. Jako że nie grywam często w takie tytuły, wybrałem średni poziom trudności i jakiekolwiek wyzwanie napotkałem raczej na początku. Pod koniec drugiego czy trzeciego aktu moja skłonność do optymalizowania wszystkiego sprawiła, że moim głównym problemem było, gdzie mam przechowywać to całe barachło. Ot, miałem wszystkiego tak wiele, że mi się nie mieściło w bazie i potem musiałem coś z bólem serca wyrzucać. Niemniej trudno mi powiedzieć, czy to problem balansu gry, czy może po prostu powinienem był grać na wyższym poziomie trudności. Z mojego aktualnego opisu The Alters prawdopodobnie jeszcze nie wyłania się tytuł, który, jak wspomniałem na początku materiału, cieszę się, że nadrobiłem, ale to dlatego, że nie doszedłem jeszcze do najważniejszego. Otóż największą siłą tej gry jest jej opowieść. The Alters zostało świetnie napisane, a narracja gry splata się z rozgrywką. Wszystkie permutacje żywota Jana Dolskiego przygotowano tak, aby stworzyć wiarygodne psychologicznie wersje postaci ukształtowanej przez różne doświadczenia. Jeden Jan jest wrażliwcem, który został z żoną, inny wpadł w pułapkę nałogu tak samo jak jego ojciec i jest zawiedziony sobą, kolejny postawił na karierę naukową kosztem życia osobistego i racjonalizuje swoje wybory, a jeszcze inny poświęcił się pomaganiu innym, wybierając drogę lekarza, ale nie jest dumny z niektórych ze swoich decyzji. Jako podstawowy Jan Dolski będziemy musieli zmierzyć się z problemami owych postaci pamiętających swoje hipotetyczne żywoty, które nie miały miejsca. I zostało to świetnie napisane oraz zagrane, zresztą zarówno aspekty fantastyki naukowej, jak i bardziej ludzki wymiar fabuły są świetnie przygotowane. I chyba najbardziej imponuje to, w jakiej synergii pozostaje opowieść, świat przedstawiony i rozgrywka. Historie, które tu poznajemy, są ściśle powiązane z tym, jak zarządzamy naszą bazą i działaniami alterów. Do tego podczas jednego przejścia gry nie możemy poznać ich wszystkich, bo możemy mieć w bazie określoną liczbę klonów i jesteśmy zmuszeni wybrać to, jakie wersje Jana stworzymy. Ta interaktywna i rozproszona na wiele postaci opowieść ma jedną wadę. Nie jest to historia tak skupiona, elegancko prowadzona i utrzymująca starannie wyreżyserowane tempo, jak to bywa w bardziej liniowych opowieściach, ale tego nie dało się przeskoczyć. Wiadomo, że gracz swoimi decyzjami reguluje rytm historii i zdarza się, że jakiś wątek zostaje przerwany, bo chwilowo trzeba się skoncentrować na podciągnięciu innych aspektów działania bazy. Mimo to uważam, że tutaj zostało to zrobione tak dobrze, jak się dało w ramach takiej struktury.
I cieszę się, że spędziłem te ponad 30 godzin krzątając się dookoła mobilnej bazy zaklętej w oponę naprawdę wielkiego jelcza. Klimat całości jest bezbłędny. Fantastyczno-naukowa warstwa lekko zalatuje prozą Stanisława Lema, postacie są psychologicznie wiarygodne i różnorodne bez odlatywania w stronę przerysowanych stereotypów, a ocierająca się o retrowave muzyka w połączeniu ze świetną, nawet jeśli nie idealną oprawą graficzną i wyrazistymi projektami wizualnymi buduje nastrój całości.
I to nadal jest nagrane z GeForce Now. Uwierzycie?
Ale kiedy tak teraz o tym myślę, to dochodzę do wniosku, że najbardziej unikatowe w The Alters jest to, że mamy tu do czynienia z dobrze zrealizowaną, humanistyczną, pochylającą się nad człowieczeństwem fantastyką, która wykorzystuje swój nietuzinkowy pomysł na zawiązanie fabuły do tego, aby przyjrzeć się wcale nie fantastycznemu tematowi życiowych wyborów. I robi to dobrze. Cóż, moje odczucia wobec The Alters mogą też być zabarwione przez fakt, że ze względu na własne doświadczenia rezonuje ze mną wieloraka historia Jana Dolskiego naznaczonego piętnem wychowywania się w rodzinie z problemem alkoholowym, ale to chyba dotyczy połowy populacji Polaków, którzy urodzili się w późnym PRL-u. W ramach osobistej dygresji wtrącę, że niedawno, po prawie 30 latach, spotkałem się z częścią mojej klasy z podstawówki i dopiero teraz, po tylu dekadach, dowiedziałem się, ile z moich koleżanek i kolegów miało w domu różne wersje rodzica alkoholika. I kiedy zobaczyłem, w jak różnych kierunkach poszło ich życie, włącznie z niestety powielaniem błędów swojego rodzica, cóż, historia wyborów życiowych Jana Dolskiego jest historią właśnie o nas. Przepuszczoną przez wątek fantastyczny, ale całkiem prawdziwą i o wiele bardziej interesującą niż setna fabuła o zemście, którymi karmi nas rynek gier wysokobudżetowych raz za razem.
Jeszcze trochę tej introspekcji i sam zostaniesz latarnikiem.
Na koniec jeszcze wspomnę o bardzo dobrej, ale niestety tylko kinowej wersji polskiej, bo chociaż to polska gra, bohaterowie mówią jedynie po angielsku. Niemniej jestem w stanie to zrozumieć w kontekście tego, jak wiele różnych dialogów jest w tej produkcji, a 11bit Studios nie ma budżetów ogromnych wydawców. I oto całe The Alters. Świetna opowieść zbudowana na solidnej grze o zarządzaniu zasobami z wiarygodnie napisanymi postaciami i świetną, fantastyczno-naukową oprawą. Nie wszystko jest tu idealne i rozgrywka potrafi momentami nieco zamulać, ale i tak chciałbym, aby było więcej takich gier. Polecam waszej uwadze, jeśli jeszcze nie mieliście okazji zagrać. Cóż, udanego rozjaśniania uśmiechami mnogich twarzy Jana Dolskiego.
A wiesz, o ile dłużej mógłby się Jan uśmiechać, jakbyś wcześniej zagrał? Hmm?
Game on!
Ej, to znowu ja, przedsiębiorczy Quaz. Przypominam, że jeśli chcielibyście nadrobić The Alters albo jakiś inny tytuł, ale nie macie sprzętu, który go udźwignie, to możecie wypróbować GeForce Now, klikając link w opisie. Tylko uważajcie, aby nie obrazić za bardzo swoich alterów, bo mogą się zbagować i będziecie rozmawiać z ich plecami.
What exactly was peculiar about it? Everything. It was like a local distortion of reality.